Mogę wam kawałeczek y, z hodowli pokazać, tak? Tu są rybki w ogóle, ale to nie będę ich teraz dokładnie pokazywał, bo trzy odcinki z rzędu o nich były, a następnym możliwe, że z nich również będzie. Więc no, zmiany niech się jakieś w ten czas tworzą, żebym nie pokazał za szybko i za wiele naraz. Tu mam w ogóle mini hodowlę mącznika. Tu mam Psalmopoeus y, Cambridge. Cambridge można <laughs> nawet by powiedzieć z jednej strony, w sumie czemu by nie, bo na pewno nie Cambridge, jak niektórzy mówią, to jest po angielsku by było w sensie, a no po angielsku nie są te nazwy w każdym bądź razie, choć faktycznie sama nazwa daje wiele różnych myśli, jak to powinno się mówić i wiele sposobów ludzie tu mówią, zastanawiające trochę. Tu mam trochę problematycznego pająka, nie tego, bo tamten jest w następnym szkiełku i po pasku widać, że tam jest Poecilotheria regalis, tak, to jest ten pasek, który mówi, że to jest regalis, a nie jakaś inna Poecilotheria, jakby to nie dajcie się oszukać z innym pajączkiem. Tu jest problematyczny taki maluteńki odwłok przy gdzieś takiej samicy. Eee, tu mamy niestety stromatopelmę. Eee, czemu niestety? Bo, bo nie przyjmuje pokarmu. Niedobrze. Z wężem za wiele wam nie pokazuję. Wczoraj dodałem shortsa, jak jadł dwa oseski, także już dzisiaj nic tam nie będę z nim robił. Słodka, malutka Avi. O, widać ją. Nie chcę odkręcać, żeby jej teraz niepotrzebnie gniazdka poza karmieniem nie niszczyć. Jak wiemy, Avi standardowo pod wieczkiem robią gniazda, dlatego niezbyt polecane są ogólnie pajęczki, które górą się otwierają. W sensie są to standardowe pojemniki, więc generalnie jak ktoś ma fajny, jakiś opatentowany z innym otwarciem, to spoko opcja, spoko przy Avi. I jak komuś odpowiadałem w komentarzach, mówiłem, że mam, mam taki teścik. O, widać ile kosztują takie rzeczy mniej więcej. E, teścik P H wody. Ściągę mam i <laughs> się nie mogłem wysłowić. Wystarczy na około dwieście próbek, tylko mój był już w środku wylany. Tak trochę słabo sprzedali, ale no trudno. W ogóle przyznam wam, że karmy mieszam, nie? Tu są takie granulki opadające w miarę, trochę góra, dół, one różnie trochę opadają, wracają na górę, zależy od ruchu wody, mniej więcej się normują, a tu mam płatki i mieszam je, żeby mniejsze rybki sobie lepiej radziły, no i żeby lepiej było, tak? No bo jednak to różne karmy. A tu mam e, suplementację gadzią. To przy okazji pokażę wam, jak sobie z tym radzę. Lewą ręką samą będę to robił, a prawą nagrywam, więc damy radę. I obsypałem trochę telefon tym, ale tutaj jest troszeczkę e, suplementów i nakładam tutaj parę mączników, więc muszę chwilę stopować. Pani gekonica już wie, o co chodzi. Parę mączników nabrałem i po prostu robię tako, bo mi tak jest w miarę wygodniej. O, proszę bardzo. Myśli, patrzy, rusza się i cyk. Tylko zazwyczaj trzymam. Lubię czasem nawet prosto z ręki dać. W sumie to nic się nie dzieje. Dla niektórych może być problem, że czasem udziabnie, bo pomyśli, że trzymasz robaka, więc z jednej strony bym nie polecał, a z drugiej się tym zbytnio nie przejmuję, bo nie jest to bolesne moim zdaniem absolutnie. Tak, dwie sztuki myślały, że sobie gdzieś pomieszkają. Oj, ostrość, ostrość. A je wygrzebałem spod podłoża. W ogóle nie wiem, czy wiedzieliście, ale jak za bardzo spryskacie podłoże dla gekonów, wer-, wermikulit bym powiedział, przepraszam bardzo, to nie jest wermikulit. Zapomniałem już, jak się to nazywa, ale jak wiecie, to wiecie. Gdzieś to miałem. A, Chipsy Ultra to się nazywa niby. Znaczy, no niby, no tak się nazywa. I oj, przepraszam was za tą ostrość, która wariuje. Przepraszam was, że trzymam auto. I no, to jak się za bardzo popryska, to się taka górka robi w ogóle, o. Ciekawe. Oczywiście suplementy nie z każdym mącznikiem w ciągu każdego tygodnia, nie przesadzajmy. Wszystko z umiarem. A na przykład u gekona chińskiego po prostu wyjmuję, dorzucam mączniki tak jak tutaj teraz, to mi trochę syfu naleciało, ale jeszcze jakieś są, których nie zjadł, więc się najadł najwidoczniej. I tam delikatnie posypuję po prostu wapienkiem i zostawiam, bo do tego gekona tak łatwo nie nakarmię, nie jest taki towarzyski, jest bardzo skryty. Nie daję żarcia, to sobie idę. Ryba. Paraliż. Na widok mnie. Ja na przykład mam jedną kostkę pękniętą od początku, jak do mnie kiedyś przyjechała jedna gościa. Nie odpisał na wiadomość o pęknięciu. Choć się bardzo nie przejmowałem, to trochę głupie. To opinię oczywiście, nie pamiętam, czy wystawiałem jakoś sobie. Bo mówię oczywiście, a nie pamiętam, czy wystawiałem, o kawałek silikonu odchodzi. Potem jak to dla wzmocnienia obkleiłem lekko. No ale to już lata u mnie jest i ze trzy latka, trzy i pół roku, cztery, coś takiego. No i się sprawdza. Niby jest pęknięcie, ale to nie lata, nie trzeszczy, to jest, nie poszło całkiem, ale mogłoby. Eee, to żabek teraz nie będę szedł, nie będę pokazywał. Eee, trochę karmówek mam na przykład na strychu. Oprócz żabek mam też jakiś tam zbiorniczek obok w innym pomieszczeniu. Mówiłem, że tylko część tam mam i tutaj są jakieś trzy Madagas-, tak, trzy widzę Madagaskary jeszcze. I tam parę trupów leży.
Choć nie jest to wszystko, co posiadam w tym jednym miejscu, to... Oj, przepraszam. Tutaj jest jedna regalik, w ogóle mam problem ze zmieszczeniem się. No to jednak największa jakaś tam hodowla Dino Spiders nie jest na tą chwilę. Jest dosyć taka średniawa. Ale jakby nie patrzeć, ode mnie nie idzie handel. Jak jakieś rozmnożenie, to gdzieś tam cichutko coś tam sobie próbuję, ewentualnie czasem i, i tyle. Tutaj nie ma żadnych y, hurtów, mini hurtów czy, czy wystaw. Oczywiście jestem bardziej pasjonatem i po prostu się pasją dzielę. Wszystko jest robione tak naprawdę dla fanów, bo to jednak sama radość życiowa, zajmowanie się tymi zwierzakami. Tutaj mamy Brachypelmę Classy. Yy, chyba jej nie seksowałem, no ale jakoś mi się nie spieszy przy tym rozmiarze zwłaszcza. Szczerze mam wyrąbane trochę. Jak będzie samica, to będzie bardzo fajnie, a jak będzie samiec, to, to nie będzie samica. No ale jeszcze wracając do tej samej Awi, co wcześniej była, no to jest akurat mój skarb. I musi być tu przy mnie, bo, bo lubię na nią patrzeć. Jest, szczerze jest ciekawa, chociaż w większości siedzi na tej jednej ściance. To się więcej z nią dzieje w ten sam sposób niż z wieloma innymi pająkami, bo przynajmniej ją widać. Chociaż dłuższy czas tam było. I przyznam wam, że ta balfa ostatnio tak właśnie siedzi, nie? Ale przez wiele miesięcy nie było widać, naprawdę. Pułapka na muszki. Tak, trochę ich tu pływa. Ale na pożegnanie nie, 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 nie. Nie będę wam mówił tych głupich tekstów o łapce w górę, w dół. Nie tym razem. Pomęczę was następnym razem. Teraz po prostu się z wami pożegnam i o, wrócimy do gekonicy, a dokładniej eublefarki. Tak, nie powinienem tego odmieniać pewnie. Eublefar lamparci. Samiczka. Tutaj widać taka nie najmniejsza, nie największa, średniego wieku. Nie pamiętam, ile ona ma, dlatego tak mówię oczywiście. No ona taki na miły akcencik na sam koniec. Tak, na sam koniec, a nawet gęby nie pokazałem, tak? Nie w tym odcinku. Siema. No, także była moja gęba. O, a tu jest ta Poecilotheria regalis, co mówiłem. No piękny pajączek. Przepraszam was, że nie mogę teraz flasha włączyć, a, a nie mam aktualnie innego oświetlenia i ciężko z tym rozstawianiem. Eee, ojejku, no zła ostrość, tak bym chciał. Nie, dużo nie pokażę niestety. Bo świeci jest tragiczne światło, które jest kompletnie niefotogeniczne i... No i psuje obraz, no nie ma co ukrywać, psuje. Trochę torfu na pajęczynie mi się złapało.
O, już trudno, wrzucę tu do podłoża. Tak, ogólnie na takie rzeczy jak już trudno, już trudno, to nie przystajcie na hodowli, bądźcie bardziej konkretni, chociaż wszyscy wiemy, że takie rzeczy się zdarzają. Dobra, na poważnie, na sam koniec jeszcze jeden pajączek. E, zupełnie gdzie indziej stojący, na przykład jak widzicie, widać coś, widać gienia. Elo.